Najwyższą pozycję w królestwie zwierząt zajmują najsprawniejsi zabójcy na ziemi – drapieżniki. Nazywam się Joel Lambert. Kiedy służyłem w Navy Seals, szkolono mnie w tym, co drapieżniki mają w swojej naturze, w odnajdywaniu i tropieniu wroga oraz używaniu taktyki i siły do jego pokonania. Cokolwiek się stanie, nie odwracaj się. Rekin na pierwszej. Chciałbym odkryć, co łączy mnie z tymi wspaniałymi stworzeniami i czego mógłbym się od nich nauczyć. Dzięki pomocy doświadczonej ekipy filmowej, miejscowych specjalistów i zoologów, a także nowatorskiego laboratorium polowego, kapsuły, stanę oko w oko z najgroźniejszymi drapieżnikami na świecie.